Księga Jeremiasza, rozdział 17, wers 9-10. Podstępne jest serce bardziej niż wszystko inne i zepsute. Któż może je poznać? Ja, Pan, zgłębiam serce, wystawiam na próbę nerki, aby oddać każdemu według jego postępowania, według owocu jego uczynków. To chodzi o to, że my możemy się pokazywać ludziom bardzo święcie, że w ogóle jeden z 12 apostołów Jezusa normalnie świętszy od nich. Ale Boga nie oszukasz. Jeśli zobaczy, że to robisz z powodu, nie wiem, sławy, czy po prostu popularności, jaką masz dzięki temu, czy nie wiem, zarobków. Nie, to on ci sprawdzi twoje serce. Musisz to robić z miłości dla Niego. My musimy się starać nie grzeszyć, nie dlatego, że to nas da do nieba, bo nas to nie da do nieba. Przez poświęcenie Jezusa na krzyżu tylko dlatego możemy dostać się do nieba. Nasze uczynki nie dadzą nas do nieba. My się staramy nie grzeszyć dlatego, że Jezus poświęcił się dla nas i dlatego, że każdy grzech oddala nas od Boga. Przez poświęcenie Jezusa możemy te grzechy wymazać i wymazać ten odstęp od Boga i się znów do Niego zbliżyć. Dlatego właśnie musimy to robić z miłości do Niego. Czyli musimy mieć Go w sercu. I załóżmy, że tak, w naszym sercu jest tron i może na nim siedzieć Jezus albo coś innego, jakiś twój idol na przykład. Może to być reputacja, nawet rodzina, muzyka jakaś, nie wiem, telefon, social media, lajki, cokolwiek, co tak naprawdę odsuwa nas od Boga i jest dla nas ważniejsze niż Bóg. Więc On zbada nasze serca i będzie wiedział, zgodnie z naszymi sercami, co tak naprawdę jest w nich. Serce jest podstępne, dlatego nie warto mu ufać. Jedyny, kto może je przejrzeć i pomóc nam je oczyścić, jest Jezus właśnie. Dlatego jeśli macie z tym problem, to pomódlcie się do Boga. Poproście Go, żeby wymienił wam serce na nowe, wasz umysł wymienił na nowy. Żeby powiedzcie Mu, że Mu się oddajecie, że teraz On jest w waszym sercu numerem jeden i nic innego. Czasem to będzie wymagało poświęceń. Nie wiem, nie słuchać jakiejś muzyki, nie wiem, ograniczyć używanie telefonu, czy odciąć sobie coś absolutnie, bo nie wiem, co to na przykład może być. Nie wiem, pornografia na przykład. Ale to będzie ciężko, wiadomo. Dla mnie to też ciężkie było. Ale to jest warto. Pamiętajcie, On nam obiecuje wieczną nagrodę w niebie.